Dziś gramy sobie w Piggy mapki Build Mode. Już tu na sam początek jesteśmy w mapach, ale dziś będziemy grali te build. To była mapa. Tu mamy takie coś toksyczne. Ta mapa ma jedną łapkę w górę i jedna osoba, ale już jest teraz ich więcej. Za chwilę runda się rozpocznie. Tu jakieś lasery mamy. Tu też jakiś kibel. Sejfik. Zaczęła się. Więc wy pamiętajcie, łapa w górę, sub. A my już nie. Oh my god, tu nie wolno. Tam ktoś miał klucz, a zginął. I kolejna osoba klucz miała i zginęła. No. Ciekawe, gdzie Piggy. Tylko nie tu. Albo tutaj, no. Oh my god. Tu dynamit, ale nie wiem, po co jest potrzebny. Tak. No, zrobić. Karta zielona. Ja tu na dwór wyskakuję. Wow, mam to. I no. A to... Co to za drzwi? Co to za drzwi? Oh my god. Jak stąd wydostać? Oni giną wszyscy. O, game over. Dobra, przechodzimy do kolejnej mapki i widzimy się za chwilę. Oczywiście oceniam łapką w górę, jak wam się podoba. Więc widzimy się za chwilę w kolejnej mapce. Już jesteśmy w kolejnej mapie. What the? I ta mapa jest trochę moim zdaniem dziwna. Bo jest taka... Co to?
Jak oni tę piosenkę zrobili? Ej, nieźle piosenkę zrobili. Ale jak ją dodali? Ja nie wiem. Game over? Dobra, dajmy łapkę w górę, polecimy. Ta była króciutka strasznie. A oczywiście w mojej mapce, czyli ucieczka z domu, będzie chapterów 6. 6. Tutaj mamy. Dajmy to z dwoma jedną łapką w górę. No. Pewnie zaraz się powiększy. Bo pewnie co do... Ej, kozacka jest bardzo podobna. Nie jakoś mega, ale jest podobna do mojej. Bo też taki las, ale taki inny. Ten gość w ogóle jak ja ma skina, on nawet nie ma Robloxowych. Bo teraz te nowe tworzą, te mi się nie podobają. Te stare są fajniejsze. Tu lasery, a tu jest pewnie choć... Oni chyba nie przemyśleli, bo się pójdzie za białe drzwi, to jest game over. A te... Oje, nie gram. No gram. No Jezus ma. Jak stąd wyjść? No nie może. Nie mam. Łatwo. Jezus Maria, no ta mapa jest do... No. No jak? To kliknąć, ale ja nie wiem jak. Help, no dobrze, ten gość mówi, no. Co to za mapa, powiem wam. Nie wiadomo. George nawet jest.
Lipa. Nie da się wyjść z tego. Chyba, że jakiś prezent trzeba znaleźć. Nie, no, zginąłem też. No jak wiecie, jak. Może szybko. Też nie, nic nie działa. No co to za mapa? Jest porąbana, no. Tylko cały mój czas. Ja już się idę zabić. No halo. Zabić. No da się. Zobaczmy, czy... Dobra, widzimy się zaraz w kolejnej mapce. Dobra. Lecimy do mapy kolejnej. To będzie to z tą wielką łódź, a nie elewator. Dobra, poszukamy jak... Dobra, dużo jest kok. O! Teraz możemy oczywiście... Dobra, to już chyba tak, start jest, bo nie da się na... Tu można się schować. Oh my god, tu trzeba ich uratować, oni są w więzieniu. A jeżeli chcecie, żeby trzeci chapter z tego ucieczka z domu było, że więzienie na przykład. Nie zauważył mnie, widzi. No a ten żołnierz, tu jest żołnierz. Tu mamy te paki. Kurde, ja nie... Ha, ja stąd idę. Game over już. Dobra, zagramy jeszcze raz w tą mapę, dlatego to... Dobra, oczywiście łapę w górę dajmy. Dobra. Aby jesteśmy wszyscy w więzieniu. Oh my god. Jeden wyjdzie, no.
Jumpscare, to szybko ucieka. Oh my god. Szybko! Uciekamy! To. Jezus Maria. Skąd? On ma to. I młotek tu jest. Niewidzialne bloki. Albo, no ale tak nie widziałem. O nie. Młotek, gdzie jest młotek? A, klikam to. O, i mamy tu i temy, ale tam klucz. Oh my god, ktoś. Klucz. Tu jest klucz. Ale do czego? Jezus. A tu jest. Dobra, przechodzimy do kolejnej mapy, no. Okej, to już będzie ostatnia mapa na dziś. Weźmy tą. A kodę. Musimy poszukać jakiejś, gdzie nie ma. Tu na razie. Może tu nie ma. O, nie ma, więc lecimy. A pojawi ci się jeszcze kolejny film, ale taki krótki. Co nie będzie trwał jakoś długo. No ta mapa, widzicie, nie jest jakaś mega wielka. Nie przemyśleli po... A tu w ogóle jest jakiś głos, więc... I to jest chińska mapka, widzicie to? A to my gdzieś tu się wodzimy, to szybko to bierzemy, tu rozwalamy i kluczyk i koniec. No. To ciekaw, czy cutscenka będzie. Chyba że to jakoś jest zrobione, że nie ma tutaj końca, ale moim zdaniem zawsze jest. W ogóle to jest mapka chińska, widzicie to?
Popatrzcie, po chińsku jest napisane. Szkoda, że jak po polsku się pisze, to się nie odczyta. W ogóle do kiedy ten koniec? Jestem ciekaw, czy ty chyba tutaj ta osoba nie wiedziała, że białe drzwi to są końcowe. No kiedy start? Dobra, ja czekam na start. Kurde, nie wiem. O, jest start akurat. O, tak to jest ta piosenka. Jest cutscenka? Nie. Nie ma. Albo jest. Cutscenka taka. Więc to by było na tyle. Zostawcie łapę w górę, suba, widzimy się w następnym odcinku.